Witam Was.
Witam Was.
Dzisiaj kolejny temat, bo było jedno pytanie od osoby.
Czy jak byliśmy w Holandii, czy odwiedziła swoje córki?
I nie byłem tam. Po co nie? I dla bardzo dużo ludzi od Was to mogą będą szokujące informacje, ale kiedy ja zobaczę na drugiej stronie, to jest dobre. Niedobre dla mnie, ale bardzo dobre na ten jeden córka. I chyba on mówi troszeczkę więcej.
<laughs> Znaczy tam jest kontakt był zerwany już dość dawno temu, można powiedzieć, z jej córkami. Ponieważ pierwsza, można powiedzieć, pozwoliła sobie na coś, co było praktycznie, można powiedzieć, niedopuszczalne. Nie będę tutaj wchodził zbytnio w szczegóły, <laughs> co tam miało miejsce, ale było to zbytnio nieciekawe, można powiedzieć. A druga córka jest niepełnosprawną dziewczyną, mentalnie i fizycznie, można powiedzieć, także tutaj została ona, można powiedzieć, przez tą drugą córkę troszeczkę wciągnięta w to wszystko i po prostu jakby sama powiedziała, że później nie chce już kontaktu z nią, coś takiego. Tam był jeszcze, ona była jeszcze u nas jako świadek na ślubie. Później jeszcze chyba przez rok był kontakt telefoniczny, a później w pewnym momencie już powiedziała, że już tam nie chce przyjeżdżać, bo tam zawsze przyjeżdżała do mamy Moniki i stamtąd był kontakt telefoniczny i tak dalej. No a później już powiedziała, że ta nie chce przyjeżdżać i tak się po prostu kontakt zerwał całkowicie.
Bardzo ważne jest, kiedy dzieci są niespełnosprawne. I teraz ja mówię ogólnie na ten temat. To nie jest tylko moje doświadczenie, nie tylko doświadczenie z niego, ale w ogóle. Ludzie, dzieci, bo dzieci, które są niespełnosprawne, kiedy oni mają szczęście, oni też mogą będą dorosłe później. Bo nie każde dzieci, które jest urodził na ten świat, w tym miejscu na świat, Bardzo dużo ludzi, dzieci nie żyje duży czas. To są bardzo duże faktory. Ja nie mówię o ten faktor, ale co jest bardzo ważne, ona żyje w nie świat. Ona ma tam nie koleżanki i tak dalej. Ma pracę, to ja wiem. Ale kiedy ja teraz i on, kiedy my idziemy razem tam i zobaczymy, to jest, nie świat jest odwrotny. To znaczy później jest możliwość, ona ma emocjonalne problemy i to my nie chcemy. On mi pytał przed jazdą do Holandii, albo ja chcę mieć kontakt, zobacz i idziemy tam. I ja mówiłam do on, nie chcę. Dziękuję bardzo, ty mnie pytałaś, ale ja nie chcę.
Także po prostu bała się o to, tak prostymi słowami to ująć, że zniszczyłaby jej cały świat, który ona teraz tam ma, bo to ona żyje w swoim świecie, to jest fakt. Tutaj nie można nawet się co oszukiwać, bo ona po prostu ma swój mały, zamknięty świat. I wchodząc tutaj teraz z tak zwanymi buciorami do środka, po prostu by się cały świat jej znowu zaburzył, bo później by znowu tęskniła, załóżmy, za nią, bo wiadomo, że my tam byśmy nie zostali za długo. Chociaż w pewnym momencie był nawet taki pomysł, żeby tam zostać, <laughs> ale no szybko minął, <laughs> można powiedzieć. Także po prostu ten świat zburzyłby jej się całkowicie w tym momencie i to jest dla takiej osoby bardzo niekorzystne po prostu, ponieważ ona ma swój świat mały i czuje się w nim bezpiecznie. I burząc jej to tutaj wtedy, no to już nie byłoby zbyt fajne. Oczywiście byłoby to, na pewno byłoby do niej fajne, żeby ją spotkać, ale to jest trudna decyzja, którą po prostu sama musiała podjąć, czy chce to zrobić, czy nie chce tego zrobić. Wybrała mniejsze zło, można powiedzieć, dla swojej córki. Także tak to mniej więcej wyglądało.
Jak ja mówiłam najpierw, to chyba jest szokująca wiadomość dla was. Ale on już mówił co i jak. I ja myślę, większość od was rozumie, o co chodzi. Bo dla mnie, dobra, ja akceptowałam, a nie decyzja.
I kto ja jestem, ja nie akceptuję jej decyzji. To znaczy, ja musiał dwingen?
Zmusić kogoś.
Ja nie chcę robić to. To była nie decyzja, była moja decyzja. Nie chcę. Widzisz ona? Oprócz on mi pytał. I to jest bardzo fajnie. Są również też na inne rodziny, które mają normalnie dzieci i normalnie ja mówię o dzieci, które nie są niespełnosprawne. Są takie sytuacje, dzieci, kiedy oni są dorosłe, nie chcą mieć kontakt z rodzicem. Również są rodzice, którzy nie chcą mieć kontakt na...
Z dziećmi.
Tak. I ja myślę, na obydwu stron, co zostało, ale też akceptuję to. Jest możliwość, to jest bardzo trudno. A oczywiście to daje ból. To daje chory ból na serce. I nie tylko na serce. Też daje taki wypadek, ja nie wiem inne słowo na to, to jest jak clash na emocjonalność. On był gotowy dla mnie. I każdy musi sam to wybrać.
Tak. Każdy podejmuje swoje własne decyzje. Tylko podejmując jakąś decyzję, trzeba po prostu to sprawdzić, czy ona jest dobra dla wszystkich, czy jest dobra tylko dla nas. Bo nie zawsze musi być tak, że coś musi być dobre tylko dla nas. Czasami można podjąć decyzję, która jest dobra dla wyższego celu, można powiedzieć, niż tylko dla nas samych. Także tyle do przemyślenia. Temat kontrowersyjny, można sobie pomyśleć, o co chodzi. Komentarze będą oczywiście wyłączone, bo to jest taki temat. Po prostu dostaliśmy, można powiedzieć, informacje od różnych ludzi, którzy też robią filmy, żeby po prostu, jak są kontrowersyjne tematy, komentarze wyłączać, żeby nie wylewać na nas pomyj. Także komentarze będą już tylko w niektórych filmach dostępnych, takich luźniejszych. A jak będzie temat kontrowersyjny, to zawsze będą wyłączone, także nie dziwcie się, że ich nie ma.
Plus dodatkowo, bo ja rozumiem, kiedy ludzie chcą pisać, ale w tym moment, proszę bardzo, Nie zbierajcie ten czas, ten energię. Ja wiem, bo ja również czytam wszystkie inne komentarze. Tylko myślę sam o co już było mówione. Nie możecie pisać ani komentarz na to. Ja wiem, są bardzo duże reakcje, które dają ciepło na nasze serce, daje dobrze do naszego myślenia, też na emocjonalność. Ale w tym moment, proszę bardzo, tylko myśleć, o co chodzi, to jest starczy dla mnie, bo ja wiem, 99% od was rozumie, o co chodzi.
Dobra, także tyle na dziś.
Pozdrawiam i do następnego razu. Pa!
Hej.